Tak, proszę jeszcze o uzupełnienie informacji dotyczącej obchodów 600-lecia panią Katarzynę Krzyżykowską. Proszę bardzo.
Wszystkie placówki oświatowe również aktywnie włączyły się w działania związane z obchodami 600-lecia Sztumu. Te działania zostały ujęte w kalendarzu imprez oświatowych, który Państwu teraz przedstawię. Publiczne przedszkole numer 1 w Sztumie imieniem Kubusia Puchatka w okresie od stycznia do maja zaplanowało cykl zajęć pod hasłem Sztum moje miasto. Będzie ten cykl zajęć realizowany wspólnie z rodzicami. Zaplanowano tutaj prezentacje multimedialne, wyjścia pod hasłem Śladami historii, spotkania z ciekawymi ludźmi, warsztaty historyczne. Na zakończenie realizacji tego cyklu zostanie zorganizowana wystawa plastyczna w szkole pod takim samym tytułem. Zespół Szkół w Gościszewie w okresie od stycznia do czerwca zaplanował cykl zajęć Sztum dawniej i dziś. Zaplanowano spotkania z historykami, konkursy wiedzy, m.in. historycznej o ziemi sztumskiej, wiersze o ziemi sztumskiej, konkurs informatyczny, plastyczny z podziałem na etapy klas 1, 3 i 4, 6. Ponadto zaplanowano utworzenie przewodnika turystycznego po ziemi sztumskiej w języku polskim, jak i angielskim i rodzinny rajd rowerowy z wykorzystaniem ścieżek rowerowych w gminie Sztum. Podsumowanie tych wszystkich konkursów nastąpi podczas festynu rodzinnego. Gimnazjum nr 1 w Sztumie w okresie od miesiąca lutego do czerwca będzie realizowało projekt, o którym tutaj już wspominał pan burmistrz, Zagraj to Sztum. Jest to projekt, który Gimnazjum nr 1 w Sztumie złożył do konkursu Równać Szanse Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Otrzymali środki na organizację warsztatów muzycznych. Tutaj planują nagranie przez młodzież autorskiej płyty z piosenkami o Sztumie, warsztaty filmowe zrealizowane przez uczestników tego projektu i nagranie 3 teledysków o Sztumie, warsztaty językowe na temat gwary Dolnego Powiśla, czy na koniec organizację koncertu podczas imprezy w gimnazjum i promocja płyty zrealizowanej przez młodzież. W zespole szkół w Czerninie w marcu i kwietniu zaplanowano wewnątrzszkolne konkursy dla klas 1-3 wiedzy i plastyczne na podstawie bajki Żabka ze Sztumu oraz międzyszkolny konkurs ortograficzny dla klas 4-6 Wycieczka po mieście Sztum.
Publiczne przedszkole w Sztumie w miesiącu kwietniu zaplanowało przedszkolny quiz patriotyczny o Sztumie. Szkoła Podstawowa nr 2 w Sztumie również w miesiącu kwietniu planuje zorganizować gminny konkurs plastyczny oraz konkurs fotograficzny, który zakończy się taką zorganizowaniem wystawy pokonkursowej. W miesiącu maju Gimnazjum nr 1 w Sztumie planuje organizację uroczystości również związanych z obchodami 600-lecia Sztumu. Będzie to impreza o charakterze otwartym, historyczno-artystyczna, będzie ona miała charakter takich stoisk przygotowanych przez gimnazjalistów i będą miały miejsce również prezentacje na temat Sztumu dawniej i dziś, konkursy dla gości, przedszkolaków i wszystkich zainteresowanych. Sztumskie puzzle, poszukiwanie skarbów, pokazy, makieta miasta, kino, prezentacja filmów o Sztumie nakręconych przez gimnazjalistów. I tutaj szereg takich imprez towarzyszących. W miesiącu maju Szkoła Podstawowa w Nowej Wsi zaplanowała rajd pieszo-rowerowy śladami przeszłości. No i zakończy się on wystawą przygotowanych prac plastycznych i wystawą fotograficzną. Również w miesiącu maju Zespół Szkół w Czerninie planuje przygotowanie w ramach projektów edukacyjnych prezentacji multimedialnej Stąd pochodzę. Na przełomie miesiąca maja-czerwca festyn rodzinny odbędzie się, będzie on organizowany przez Stowarzyszenie Przyjaciół Dzieci we współpracy z Publicznym Przedszkolem nr 1 w Sztumie, gdzie zaplanowano występy dzieci, krótką lekcję historii z udziałem rycerzy, no i różne wspólne zabawy, atrakcje. Będzie ta impreza miała charakter otwarty. W miesiącu czerwcu zaplanowano cykl festynów w Szkole Podstawowej w Szkole Podstawowej w Sztumie, festyn szkolny pod nazwą 600 lat Sztumu. Tutaj zostaną włączone elementy edukacji regionalnej. Kolejny festyn na terenie rekreacyjnym Szkoły Podstawowej w Nowej Wsi będzie miał również charakter otwarty. Zaplanowano tutaj degustację potraw regionalnych, wystawę pamiątki przeszłości, wystawę prac dzieci, quiz oraz wspólne zabawy rekreacyjno-sportowe. Festyn w Czerninie pod nazwą Urodziny naszego miasta, również impreza o charakterze otwartym i też poświęcona obchodom 600-lecia. Szkoła Podstawowa w Gościszewie zaplanowała festyn również w miesiącu czerwcu i to będzie podsumowanie działań, o których mówiłam wcześniej. Kolejne działania rozpoczną się od miesiąca września. W Zespole Szkół w Czerninie został zaplanowany szkolny konkurs fotograficzny pod nazwą Sztum w obiektywie.
Natomiast w miesiącu październiku również w Zespole Szkół w Czerninie gminny turniej wiedzy o Sztumie Czar-Par dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów z naszego terenu. W miesiącu październiku w Kinoteatrze Powiśle Szkoła Podstawowa nr 2 zorganizuje gminny przegląd piosenek i tańców regionalnych dla szkół podstawowych, przedszkoli i gimnazjów. I ostatnia impreza zaplanowana na miesiąc listopad przez Szkołę Podstawową nr 2 w Sztumie. Będzie to gminny konkurs literacki o tematyce regionalnej, wieczorek literacki i wydanie tomiku okolicznościowego z twórczością uczniowską. Dziękuję bardzo.